Cześć wszystkim. Dzisiaj pokażę Wam, jak dokładnie wyczyścić komorę silnika samochodu. Wiem, że może się to wydawać skomplikowane, ale zapewniam Was, że to naprawdę proste. W tym filmie przeprowadzę Was przez cały proces, krok po kroku, od przygotowania do końcowego polerowania. Pokażę Wam, jakich narzędzi i produktów używać, a także jakich błędów unikać. Niezależnie od tego, czy jesteś doświadczonym mechanikiem, czy początkującym majsterkowiczem, ten film pomoże Ci utrzymać komorę silnika w czystości i doskonałym stanie. Więc chodźcie ze mną i zacznijmy czyścić. Czysta komora silnika oznacza lepszą cyrkulację powietrza, co z kolei prowadzi do lepszego chłodzenia silnika i jego optymalnej pracy. Nagromadzony brud i wilgoć w komorze silnika mogą prowadzić do korozji elementów metalowych. Regularne czyszczenie zapobiega powstawaniu rdzy i wydłuża żywotność silnika. Czysta komora silnika nie tylko wygląda lepiej, ale także ułatwia inspekcję i diagnostykę ewentualnych problemów. Nagromadzony olej i brud mogą stanowić zagrożenie pożarowe. Regularne czyszczenie komory silnika minimalizuje to ryzyko. Czysta komora silnika zapewnia lepszą cyrkulację powietrza, co z kolei poprawia działanie układu chłodzenia silnika. Brud i wilgoć mogą prowadzić do problemów z układem elektrycznym. Regularne czyszczenie komory silnika zapobiega zwarciom i innym awariom. Do czyszczenia komory silnika potrzebne będą środki czyszczące, NP, specjalny płyn do czyszczenia silnika, odtłuszczacz, woda, szczotki różnej wielkości, gąbki, ściereczki, rękawiczki ochronne, Okulary ochronne, maska przeciwpyłowa. Przed rozpoczęciem czyszczenia należy odłączyć akumulator. Należy unikać bezpośredniego polewania wodą elementów elektrycznych. Nie należy używać silnych środków czyszczących, które mogą uszkodzić elementy silnika. Należy pracować w dobrze wentylowanym miejscu. Usuń luźne zanieczyszczenia za pomocą szczotki i ściereczki. Spryskaj komorę silnika specjalnym płynem do czyszczenia silnika i odczekaj kilka minut. Użyj szczotek i gąbek, aby dokładnie wyczyścić wszystkie elementy komory silnika. Zwróć szczególną uwagę na trudno dostępne miejsca, takie jak okolice kolektora dolotowego i wydechowego. Użyj odtłuszczacza do usunięcia tłustych zabrudzeń. Spłucz dokładnie komorę silnika wodą. Upewnij się, że wszystkie elementy są dokładnie spłukane. Wytrzyj komorę silnika do sucha za pomocą ściereczek. Możesz również użyć sprężonego powietrza, aby przyspieszyć proces suszenia. Po wyschnięciu komory silnika możesz zastosować specjalny preparat konserwujący, który ochroni elementy przed korozją i zabrudzeniem. Nie używaj myjki ciśnieniowej do czyszczenia komory silnika. Nie czyść komory silnika, gdy silnik jest gorący. Po zakończeniu czyszczenia sprawdź, czy wszystkie przewody i połączenia elektryczne są prawidłowo podłączone. Regularne czyszczenie komory silnika jest ważne dla zachowania wydajności silnika, zapobiegania korozji poprawę estetyki i bezpieczeństwa. Stosując się do powyższych wskazówek, możesz samodzielnie wyczyścić komorę silnika swojego samochodu. Zanim zaczniemy, musimy zabezpieczyć wrażliwe elementy komory silnika. Zdejmij klemę z akumulatora, aby uniknąć zwarcia. Następnie przykryj folią lub szmatką wszystkie elementy elektryczne, takie jak alternator, rozrusznik i skrzynka bezpieczników. Użyj szczotki lub odkurzacza, aby usunąć luźne zanieczyszczenia, takie jak liście, piasek i kurz. Zwróć szczególną uwagę na okolice kolektora dolotowego i filtra powietrza. Wybierz odpowiedni środek czyszczący do komory silnika. Unikaj agresywnych detergentów, które mogą uszkodzić lakier i gumowe elementy. Możesz użyć specjalnego preparatu do czyszczenia silników lub rozcieńczonego płynu do mycia naczyń. Spryskaj dokładnie wszystkie powierzchnie komory silnika, omijając zabezpieczone elementy. Użyj szczotki o miękkim włosiu, aby doczyścić zabrudzenia. Szczególną uwagę zwróć na trudno dostępne miejsca, takie jak okolice świec zapłonowych i przewodów wysokiego napięcia. Użyj węża ogrodowego z rozproszonym strumieniem wody, aby spłukać środek czyszczący i pozostałe zabrudzenia. Unikaj używania silnego strumienia wody, który może uszkodzić wrażliwe elementy. Użyj szmatki lub sprężonego powietrza, aby dokładnie osuszyć komorę silnika. Zwróć szczególną uwagę na miejsca, gdzie woda mogła się gromadzić, takie jak okolice świec zapłonowych i przewodów wysokiego napięcia. Po umyciu komory silnika warto zastosować specjalny preparat ochronny, który zabezpieczy ją przed korozją i zabrudzeniami. Zaleca się czyszczenie komory silnika co najmniej 2 razy w roku, a częściej w przypadku jazdy w trudnych warunkach. Po umyciu komory silnika warto sprawdzić stan pasków klinowych i przewodów, aby upewnić się, że nie są uszkodzone. Regularne czyszczenie komory silnika nie tylko poprawia wygląd samochodu, ale także może wydłużyć jego żywotność. Czyszczenie komory silnika nie jest skomplikowanym zadaniem, ale wymaga pewnej wiedzy i ostrożności. Stosując się do powyższych wskazówek, możesz samodzielnie umyć komorę silnika swojego samochodu i cieszyć się jego czystym i zadbanym wyglądem.